Umiem niezłe hobby horsiarskie triki, patrzcie.
To nie jest prawdziwy koń nawet.
Nie dogaduj dziecku, tata.
To wcale nie jest takie łatwe. Co pan ma do hobby horsiarstwa?
A zgłupiał ten świat, otępiałe pokolenie.
Rodudu, a mnie przeskoczysz?
Roddu, no jasne.
Okej, zajęła ich.
Dobra, biegnijcie dokańczyć salę basenowo-weselną. W kontakcie, chyba że mi się wyładuje. Świetne triki, co nie?
A koniec z tym, ja chcę już na wesele, żeby już podali ziemniaki.
Yy, ale, ale...
A jo bych se jeszcze pooglądała.
Porżnęło cię, kobieto.
To jakby mógł prosić dla mamusi.
Nie ma problemu.
Yy, możemy nawet zrobić duet. Stop, dokąd pędzisz? Przecież stoję tutaj.
Lowe, prześladujesz mnie!
To twój urok mnie prześladuje. Ale masz bajzel w tej kosmetyczce.
Co mi grzebiesz?
Ła, co to? O, lusterko. Lowe, aleś ty wypiękniał w tym Rzymie. Uciekamy.
Depresso, ale z ciebie spryciula.
Proste wnioski z obserwacji mechanik głupot ludzkich. Yy, co? Dopiero wybiegli. Musimy ich tu jeszcze dłużej zająć.
Roddu, proszę państwa, proszę o ustawienie się w piramidę. Przeskoczę was!
Piramidę ja mogę.
To idziemy na szczyt, kochanie?
Świetnie, tylko proszę ustawiać się powoli, żeby się nie poturbować, mamy dużo czasu.